Siemanko. Dzisiaj nie nad wodą, a w sklepie wędkarskim Isika w Bydgoszczy. Ale tu tego jest. Jestem w szoku. Masa sprzętu, spinningowy, federowy, karpiowy. Super. Jest, o, tu jest flagman. Realistic Shad. Ja akurat buszuję po spinningu, no bo aktualnie łowię spinningiem. Jest tego naprawdę dużo. O, na przykład takie matusiaczki. Spoko. No jest, tu ja już tu siedzę, nie wiem, dobrą godzinę i coś tam mam w koszyku. Ale to dopiero początek. Także jak tego, to wpadajcie, bo jest naprawdę ogromny wybór towaru różnych firm. Federowo, karpiowo, spinningowo. O, Cubilures nawet jest, jest nawet Headmade. Proszę bardzo. Super. Dobra, biorę się dalej za zakupy. Idę do Westina, bo tam są moje ulubione gumki w ulubionym kolorze. Łowne, także idę buszować. Pozdro.